Agencja Rozwoju Miasta Siedlce od kilkunastu dni ma nowego prezesa. Dariusz Cegiełkowski mówi, że rozmawia z pracownikami i analizuje, czy zarzuty stawiane jego poprzednikowi dotyczące mobbingu były zasadne. Zaczynają do mnie docierać wstępne dowody przemawiające za tym, że pan Truszkowski wyjątkowo mocno korzystał z przysługujących mu uprawnień, mówi nowy szef spółki w rozmowie z naszym dziennikarzem. Czy zatem Dariusz Cegiełkowski zajmie się rozliczeniem poprzedniego szefostwa ARMS? Myślę, że tak, odpowiada krótko. Więcej na ten temat w artykule Bartosza Szumowskiego. Życie po Truszkowskim. Niestety w dni wolne od pracy oraz w nocy po pomoc stomatologiczną mieszkańcy naszego regionu muszą jechać do Warszawy. To wielki problem, bo każdy chyba wie, co oznacza nagły ból zęba. Standardy opieki stomatologicznej zamiast się poprawiać, znacznie się pogorszyły. Jeden z radnych gminy Siedlce zaproponował, by wykorzystać dobrą współpracę Siedlec, powiatu siedleckiego oraz gminy Siedlce i wspólnie zabiegać o zorganizowanie na naszym terenie jakiegoś punktu doraźnej pomocy stomatologicznej. Czy jest na to szansa? Przeczytacie w artykule Zbigniewa Juśkiewicza. W gminie Wiśniew jest złodziej, który działa dość niekonwencjonalnie. Kradnie znaki drogowe, a na ich miejsce ustawia inne. Widać, że takie działanie ma swój głębszy sens, nie polegający w tym wypadku na korzyściach materialnych. Chodzi raczej o to, że znaki drogowe ograniczają czyjeś poczynania na drodze. Przedsiębiorczy złodziej we własnym zakresie zmienia organizację ruchu i jest przy tym bardzo konsekwentny. Więcej o tej nietypowej sprawie przeczytacie w artykule Zbigniewa Juśkiewicza. Zachęcamy do lektury i zakupu najnowszego wydania Tygodnika Siedleckiego.